Dziękuję bardzo, panie marszałku. Panie senatorze, stwierdził pan, że proponowane zmiany są kompatybilne z NATO. Ja mam takie pytanie. Które z państw NATO mają podobne struktury do tych tworzonych tą ustawą? Dziękuję.
Dziękuję, panie senatorze. Pan senator Jackowski.
Dziękuję, panie marszałku. Panie senatorze, mam pytanie dotyczące 134 artykułu Konstytucji, ponieważ wspomniał pan, że są poważne wątpliwości natury konstytucyjnej co do proponowanych rozwiązań ustrojowych w ustawie, nad którą w tej chwili obradujemy. I proszę powiedzieć, czy ten zapis brzmi: prezydent Rzeczypospolitej, mówi o artykule 134 ust. 3 Konstytucji, prezydent Rzeczypospolitej mianuje szefa Sztabu Generalnego i dowódców rodzajów sił zbrojnych na czas określony. Taki jest zapis konstytucyjny. On jest dosyć jednoznaczny, więc czy wobec tak poważnych zastrzeżeń czy wątpliwości konstytucyjnych nie należałoby odrzucić tego projektu ustawy celem wyjaśnienia wszelkich wątpliwości, no bo troszkę by to było niepoważne, gdybyśmy niekonstytucyjną ustawę podjęli w tej Izbie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy mogę odpowiedzieć?
Dziękuję, panie senatorze. Proszę bardzo.
Więc chciałbym tutaj na pierwsze pytanie odpowiedzieć w następujący sposób. Biorąc pod uwagę operacje, jakie są ostatnio wykonywane, głównie na zewnątrz przez Wojsko Polskie, czy też sięgając nawet do historii, to trzeba powiedzieć, że na ogół jest tak, że operacje wykonują różne rodzaje sił zbrojnych. I z tego też powodu pozostawienie tego rodzaju rozczłonkowania na cztery rodzaje wojsk raczej komplikuje sytuację niż ułatwia. I z tego, to jest jeden z powodów, dla których wprowadza się tą zmianę. A jeśli chodzi o dokładną odpowiedź o to, które państwa posiadają, to chciałbym przekierować tą część pytania do osób, które tutaj pan minister ze sobą przedstawia. Natomiast w odpowiedzi na pytanie pana senatora, no oczywiście tutaj zostało powiedziane, że to wszystko wymaga pewnej kompleksowej regulacji, żeby zaczęło funkcjonować, bo jeżeli tutaj zostanie wprowadzona zmiana, to będzie ona skutkowała tym, że trzeba będzie wprowadzić zmianę konstytucyjną dotyczącą kompetencji prezydenta Rzeczpospolitej.
Dziękuję.